Dzień dobry, nazywam się Donata Herman, jestem ekspertem do spraw prawa i rynku pracy, autorką bloga i podcastu Kadry w pigułce. Uczę menedżerów, jak w praktyce wykorzystywać przepisy kodeksu pracy. A w dzisiejszym odcinku moim gościem specjalnym jest Marcin Grzelak, pełniący obowiązki Okręgowego Inspektora Pracy w Łodzi, z którym porozmawiamy o zagrożeniach psychospołecznych, które częściej pojawiają się w miejscach pracy i o tym, w jaki sposób rośnie świadomość pracowników właśnie w tym obszarze. Zachęcam do oglądania. Coraz częściej mówi się o zagrożeniach psychospołecznych w miejscu pracy i właśnie na ten temat porozmawiam dzisiaj z moim gościem. Moim gościem jest Marcin Grzelak, pełniący obowiązki Okręgowego Inspektora Pracy w Łodzi. Dzień dobry, cześć Marcin.
Dzień dobry, Donato. Dzień dobry Państwu.
Coraz więcej tych zagrożeń identyfikujemy. Nie tylko mobbing, również wypalenie zawodowe. I w jaki sposób ten, może inaczej, nie w jaki sposób, ale w jakim stopniu ten problem dotyka Polskę?
Wydaje mi się, że dotyka Polskę w takiej skali, w jakim dotyka cały świat. Ja tutaj może na wstępie podzielę się swoim subiektywnym przeświadczeniem, ale uważam, że my jako państwo powinniśmy popełnić refleksję nad monitorowaniem poziomu zagrożeń psychospołecznych, jakie wiążą się z pracą. Nie spotkałem się z takimi kompleksowymi badaniami, które by były przeprowadzone w taki satysfakcjonujący dla mnie sposób. Ja w ogóle bardzo lubię liczby i w oparciu o takie dane statystyczne lubię interpretować rzeczywistość, która mnie otacza, ale odwołując się do takich, nie wiem, badań szczątkowych, które jednak pozwalają pewne wnioski sformułować, no to na przykład taka jednostka organizacyjna Państwowej Inspekcji Pracy, jakim jest Centrum Poradnictwa Prawnego, w 2022 roku udzieliła 870 porad dotyczących mobbingu, a w 2023 udzieliła już prawie 1400 takich porad. Tak? Z kolei jak spojrzymy na inny parametr, a mianowicie liczba zwolnień lekarskich, w tle których jest wskazane zaburzenie psychiczne, no to też widzimy wyraźny trend wzrostu. 11% dni niezdolności do pracy z powodu choroby w 2023 roku było właśnie związane z takimi zwolnieniami i to było o przeszło 8% więcej niż rok wcześniej. I jak zrobimy jakąś taką szerszą analizę, to będziemy widzieli trend.
Dlatego uważam, że chociażby dyskusja, jaka się teraz rozpoczęła nad zmodyfikowaniem definicji mobbingu, jest jak najbardziej właściwa i to jest dobry moment, żebyśmy się nad tym pochylili. Tylko zagrożenia psychospołeczne, no mobbing to już jest skrajna postać, tak? Natomiast nie każde zwolnienie jest związane z mobbingiem. Poziom stresu, presja, takie zachowania, które niekoniecznie są zdefiniowane przez przepisy prawa pracy, no one wywierają określone skutki społeczne.
Mhm. No, z tego, co mówisz, to faktycznie mamy liczby na to, że problem narasta, ale z tego wniosek też, że świadomość Polaków, pracowników w pewnym stopniu też rośnie, wiedząc, że mogą po taką poradę prawną zgłosić się właśnie do odpowiedniej jednostki. Powiedz proszę, z punktu widzenia Państwowej Inspekcji Pracy, jakie naruszenia w tym obszarze właśnie zagrożeń psychospołecznych są najczęściej zgłaszane do inspekcji?
Jeśli mogę odnieść się do Twoich słów, my się bardzo cieszymy z tego powodu, że świadomość rośnie, tak? I tutaj no, wspomniałaś o pracownikach, ale naszym partnerem są również te podmioty, które zatrudniają. A ta refleksja, uważam, że powinna zostać popełniona również po stronie organizacji. My bardzo mocno w roku bieżącym otwieramy się na zagrożenia psychospołeczne. I tutaj powiem jeszcze chwilę później o pewnych naszych jakichś tam inicjatywach, pomysłach. Tyle, że nadal na naszej drodze spotykamy ludzi, którzy doświadczyli mobbingu. Widzimy, jakie skutki to spowodowało. Ja jestem no, przede wszystkim praktykiem. Od 25 lat jestem związany z urzędem i w związku z tym mam w pamięci mnóstwo sytuacji, które zobaczyłem, przeżyłem, w których musiałem się wykazać jakąś tam empatią, a z drugiej strony pamiętać o tym, że jestem urzędnikiem. Jeśli mogę pokazać Ci przykład, no to nie dalej jak 3-4 tygodnie temu miałem przyjemność rozmowy z panią, która pokazywała brak satysfakcji z porady, którą jej udzieliliśmy. W związku z tym przejąłem rozmowę z tą panią na siebie. Taka jest moja rola w organizacji. I okazało się, że ta pani jest w tak trudnym stanie psychicznym, że można z nią fantastycznie rozmawiać o podróżach, o człowieku, Ale w momencie, kiedy przechodziliśmy na grunt jej osobistych doświadczeń, to ona, mimo że prezentowała bardzo wysoki poziom kompetencji, bardzo wysoki poziom wykształcenia, dużą swobodę językową, nie była w stanie w sposób składny określić tego, co doświadczyła w ciągu 2 lat swojego życia zawodowego. I to pokazuje pewne stany psychiczne, których, no to już jest taka postać finalna, tak?
Mhm. No jest to duże zagrożenie również z punktu widzenia pracodawców w tym kontekście, że doskonale zdają sobie sprawę, że rotacja to jest gigantyczny koszt dla organizacji. Jeszcze większym wyzwaniem jest zatrzymanie pracownika właśnie w swoich zasobach w organizacji, w związku z czym faktycznie to zdrowie psychiczne to powinien być temat, no jeśli nie numer jeden, to top, top właśnie w różnego typu przedsiębiorstwach, ale to w takim razie odejdę trochę od tych przypadków praktycznych, bo one są tragicznymi przykładami właśnie z życia wziętymi. Zapytam o konwencję. Czy konwencja o eliminacji przemocy i molestowania w miejscu pracy, czy ona będzie wspierała nas właśnie w tym obszarze?
Znaczy, to jest temat mi bardzo, bardzo bliski. No, w ogóle zagrożenia psychospołeczne to jest coś, co parę lat temu zaczęło mnie mocno interesować i chyba było to właśnie spowodowane tym, co zobaczyłem w życiu, tak jak ta historia, którą przed chwilą opowiedziałem. Uważam, że ratyfikacja konwencji przez Polskę sprawi, że my pewne rzeczy usystematyzujemy. Mamy taką troszkę chaotyczną regulację prawną. Poszerzymy zakres podmiotowy ochrony przed przemocą w środowisku pracy. No i też, no bo pojawią się chociażby, nie wiem, takie kategorie osób, które w tym momencie są pozbawione ochrony prawnej, a są też narażone na pewne zachowania, jak na przykład stażyści, wolontariusze, samozatrudnieni. No, w szczególności stażyści, wolontariusze to są osoby, które są na samym dole poszczególnych organizacji, osoby w relatywnie młodym wieku i w momencie, kiedy spotka ich coś takiego złego na starcie ich kariery zawodowej, no to uważam, że popełniony zostanie pewien grzech zaniechania który może zaważyć na ich przyszłych latach. Do tego no, chciałbym dodać jeszcze jeden aspekt, który jest mi bardzo bliski, a mianowicie taką rewolucję cyfrową, której doświadczamy. Wiele zagrożeń psychospołecznych nie ma takiego charakteru intencjonalnego, tak? Ba, no to nie zawsze jest takie świadome działanie, w którym ktoś dąży do tego, żeby wyrządzić krzywdę bliźniemu, tak? Ale mamy na rynku pracy znaczną część osób, chociażby takich jak ja, które w sposób wtórny wyrobiły pewne umiejętności cyfrowe, tak? Ja w pewnym momencie mojego życia włożyłem wiele serca w to, żeby dać sobie z tym radę, tak? Ale interfejsy różnych programów, na których teraz trzeba, nie wiem, pracować, są dużym wyzwaniem dla wielu osób, które są świetnymi pracownikami. Ba, to nie jest tylko kwestia, nie wiem, braku przyjazności oprogramowania. To w jakiejś mierze w nasz porządek prawny jesteśmy w stanie, nie wiem, wkomponować, tak żeby organizacja popełniała jakąś refleksję, dokonując wyboru narzędzi do wykonywania zadań. Ale w ogóle no, przyszłość to są struktury rozproszone, to są ludzie, którzy znają się z perspektywy komunikatorów. To jest izolacja, to jest alienacja, a jednak praca jest nam po prostu potrzebna, żebyśmy się cieszyli zdrowiem, szczęściem, takie, nie wiem, kontakty społeczne. Przynajmniej no, mówię z perspektywy osoby w moim wieku, tak? Wiem, że w tych pokoleniach niżej, nie mówię o zetkach, tak? Te potrzeby społeczne są troszkę inne, tudzież przybierają jakąś tam inną postać.
No, z tego, o czym rozmawiamy, to tak przyszło mi do głowy, że w zasadzie powinniśmy zaapelować do przedsiębiorców, żeby nie bagatelizowali właśnie tematów pojawiających się w organizacji związanych z zagrożeniami psychospołecznymi, mobbingu, wypalenia zawodowego czy pewnej presji w zakładzie pracy. Dlatego warto dbać o kulturę organizacji, taką bezpieczną kulturę organizacji. Moim gościem był dzisiaj Marcin Grzelak, pełniący obowiązki Okręgowego Inspektora Pracy w Łodzi. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Przyjemność. Bardzo dziękuję.